Od zarania dziejów ludzie spoglądali w niebo, starając się zrozumieć zjawiska związane z położeniem Słońca, Księżyca i gwiazd. Bardzo prędko z tymi ogromnymi ciałami niebieskimi zaczęli łączyć swe wierzenia i przypisywać im boskie moce. Odwieczna walka światła z ciemnością było starciem bogów, konfliktem dobra ze złem. Na podstawie wędrówki Słońca wydzielono w starożytności 12 miesięcy kalendarzowych, które przydzielono do poszczególnych pór roku. Już starożytni Egipcjanie wierzyli, że związany ze Słońcem bóg Ra dawniej panował jako faraon w ich państwie i każdego dnia wędrował przez 12 prowincji przez 12 godzin. Jednakże zbliżając się do ludzi, spalał ich, przez co postanowił zamieszkać w niebie, przez które wędrował w dzień na barce milionów lat. Podczas wschodu i zachodu słońca barka Ra atakowana jest przez ogromnego demonicznego węża Apopisa, utożsamianego z ciemnością i chaosem. Krew zranionego Ra zabarwiać ma niebo czerwoną barwą. Podobną wędrówkę odbywał mezopotamski bóg Utu, przez Akadyjczyków nazywany Szamasz, który w trakcie jej trwania widzieć miał wszystko, przez co prędko stał się bogiem sędzią. Grecy i Rzymianie mieli również swoje słoneczne bóstwo. Ci pierwsi ze słońcem utożsamiali Heliosa, zaś drudzy Sola. Stanowić miało źródło światła i życia, regulować cykl dni, miesięcy, lat i stuleci. Ponadto, podobnie jak w przypadku mezopotamskiego Utu, widział wszystko, więc był bogiem sprawiedliwości i paktów. Aztekowie wierzyli, że bóg Nanaucin skoczyć miał w ogień, ofiarując siebie i dzięki temu stał się słońcem. Dlatego też nieustannie składali mu w ofierze jeńców, by dać mu moc do pojawiania się na niebie. Fani japońskich klimatów również znajdą tu coś dla siebie, ponieważ tamtejsza bogini Amaterasu wyznaczona została do panowania na nieboskłonie. Jej ucieczka przed Susanu, bogiem wiatru i chaosu, jest symbolem nadejścia nocy. Na pochodzenie od niej powoływali się japońscy cesarze, więc niech to świadczy o jej pozycji wśród japońskich bóstw. Nie można zapomnieć o indoirańskim bóstwie Mitrze, patronie słońca, przysiąg i układów, który miał tak ogromny wpływ na kulturę Zachodu, że został wpisany w kanon kultów greckich i rzymskich. Na naszym słowiańskim podwórku również znajdziemy słonecznego boga. Mowa tu o Dażbogu, wyznawanym przez Słowian wschodnich, oraz o Swarogu, którego czcili ich zachodni bracia.
Wielu znawców kultury słowiańskiej mówi, że to jeden i ten sam Bóg, choć wyznawcy Dażboga wierzyli, że ich Bóg jest synem Swaroga. Obaj odpowiedzialni mieli być za dostatek i urodzaj. Kult Boga Słońca dominował niemal na całym świecie, był utożsamiany z władzą królewską, zaś bogowie związani ze Słońcem najczęściej pełnili dominującą rolę w panteonach. Byli tak istotni, że wypierali pozostałych bogów. Ich kulty zmieniały się w religie monoteistyczne. Słońcu generalnie przydzielano cechy dobre, dzięki niemu istniało życie, było ciepło i bezpiecznie. Noc zaś utożsamiana była ze złymi bóstwami, demonami i duchami, przez to też czasami obrywało się panującemu w nocy księżycowi, któremu przypisywano władzę nad istotami nocy, na przykład wampirami czy wilkołakami. Przesilenie zimowe to szczególny moment. Słońce góruje w zenicie w możliwie najdalej na południe wysuniętej szerokości geograficznej półkuli południowej, zwrotniku Koziorożca. Z powodu długości roku słonecznego przesilenie zimowe przypada na 21 grudnia w roku zwykłym, zaś 22 grudnia w roku przestępnym. To właśnie od tego momentu noc staje się coraz krótsza, zaś dzień coraz dłuższy. Zauważono to wieki temu i czczono wszędzie tam, gdzie bóstwa solarne pełniły istotną funkcję, czyli niemal wszędzie. Przesilenie zimowe świętowano jako moment, gdy ciemność przegrywa ze światłością, a dobro zyskuje przewagę w walce ze złem. Za przykład niech posłuży największe imperium starożytności, starożytny Rzym, gdzie od I wieku naszej ery zaczął dynamicznie szerzyć się kult Mitry, szczególnie popularny wśród legionistów. Jego ślady znaleźć możemy wszędzie tam, gdzie docierały i gdzie zawitały rzymskie wojska, od Brytanii przez pustynię Sahary po wybrzeża Morza Czarnego. Według legend Bóg ten miał być niegdyś niedocenianym, prostym uzdrowicielem, który uleczył wielu ludzi, w tym księcia Elamu. Ten zaś w podzięce zaprosił go na swe wesele. Niestety podczas uroczystości zabrakło wina, co dla władcy było katastrofą. Mitra uspokoił gospodarza, kazał przynieść beczki z wodą, którą następnie przemienił w wino i rozdał weselnikom. Mitra miał również odwiecznego wroga, utożsamianego z ciemnością, który nasyłał na niego swych skrytobójców i bandytów. Jednakże dobry Bóg miał każdego z nich nawrócić na dobrą drogę i przygarnąć do siebie, zwąc ich swymi owieczkami, samemu będąc ich pasterzem. Wracając jednak na nasze słowiańskie podwórko, musimy wspomnieć o święcie Godów, szczodrych godach lub godrużce. Przybywanie światła przynosić miało ludziom nadzieję i optymizm.
Dlatego też w dzień poprzedzający święto wydawano wspaniałą ucztę, podczas której dzieci dostawały podarki, smakowite orzechy, jabłka, specjalne placki w kształcie zwierząt i lalek zwane szczodruszkami. Istniał zwyczaj łamania się chlebem w celu pojednania, zaś pod nakryciem stołu ścielono słomę, z której w nadchodzącym roku czyniono pierwszy zasiew. Przy stole stawiano również puste miejsce, puste nakrycie dla przodków. Z tego święta wywodzi się również zwyczaj kolędowania, podczas którego śpiewano pieśni, zaś po domach chodzili kolędnicy z turoniem symbolizującym odrodzenie ziemi. Rację mają ci z was, którzy we wspomnianych świętach i bóstwach doszukują się tradycji chrześcijańskich. Chrześcijaństwo było wtedy nową, szybko rozpowszechniającą się religią, która stawała się coraz bardziej popularna i której powszechne wyznawanie wliczano dany kraj w krąg państw cywilizowanych i liczących się. Witający wszędzie misjonarze próbowali wypierać lokalne tradycje, co nie zawsze, a raczej prawie nigdy się nie udawało, szczególnie wśród prostego ludu. Dawne przyzwyczajenia brały górę, ludzie będący tradycjonalistami nie widzieli nic złego w paleniu świec ku czci przodków święto zmarłych, czy w dzieleniu się opłatkiem w Wigilię Szczodrych Godów. Nic dziwnego, że chrześcijańscy misjonarze postanowili nie zwalczać tych zwyczajów, lecz zaadaptować je na swoje potrzeby. Przejdźmy jednak do zapomnianych krain, bo w końcu o nich mam wam dzisiaj opowiadać. Tutaj również obchodzi się przesilenie zimowe, choć dzień ten obchodzony jest pod nazwą Święta Księżyca, ponieważ w przeciwieństwie do naszego świata czczony jest księżyc. W 365-dniowym kalendarzu Harptosa przypada on na 20 Nightal, odpowiednik grudnia. Tego dnia, a raczej nocy, w północnej części Wybrzeża Mieczy, głównie w Waterdeep i w Neverwinter, obchodzi się zimowy festiwal zwany Simril, podczas którego ludzie wychodzą na ulicę, wypatrując gwiazd związanych z urodzinami ich samych lub ich przodków. Nie potrafiący odnaleźć swej gwiazdy mogą zakupić u kupców mapy nieba w celu pomocy. Wbrew pozorom pochmurne niebo było tego dnia pożądane, ponieważ szczęśliwiec, który mimo ograniczonej widoczności dał radę wypatrzyć swoją gwiazdę, ma być pobłogosławiony przez samą Tymorę, boginię szczęścia. Ludzie starają się tej nocy nie spać i obchodzą ją hucznie, wyprawiając liczne uczty przy ogniskach. Wyznawcy Auril, bogini mrozu, obchodzą tego dnia nadejście burz, podczas którego wzywają zamiecie śnieżne, by nękać jakiś region lub miasto. Skoro mamy do czynienia ze świętem Księżyca, to domyślacie się też zapewne, że jest to jedno z najważniejszych dni wyznawców Eilistrae, bogini tegoż ciała niebieskiego. Noc 20 Niktala nazywają wielkimi łowami, wypuszczają na wolność jakąś straszliwą bestię, na którą następnie polują. Duchowieństwo Eilistrae ma obowiązek brania udziału w łowach całkiem nago.
Jedynie z mieczem w ręku. Wielkimi łowami tę noc nazywają również wyznawcy Malara, boga bestii. Uzbrojeni w swoje osobiste trofea także polują, tyle że na człowieka. Zwierzyna przeważnie jest mężczyzną, którego ścigają tak długo, aż ten padnie z wycieńczenia lub do brzasku, zależnie co przyjdzie pierwsze. Skoro mamy do czynienia z czwartym świętem solarnym, to wyznawcy Mielikki, bogini lasu, oraz Gweirona Wichury, półboga łowiectwa, dzień ten nazywają czwartą ucztą, śpiewem oddając cześć swym bóstwom. Śpiew i modlitwy to również sposób na obchodzenie tego święta przez tych, którzy czczą Gaerdala Żelazną Dłoń, gnomiego patrona wojowników i strażników gnomich siedliszcz. Inny gnomi bóg, Segojan Wzywacz Ziemi, patron ziemi i natury, również ma tego dnia swoje święto, podczas którego jego wyznawcy ukrywają klejnoty w dziurach wykopanych przez borsuki. Wyznawcy Tota, mulhoranckiego boga wiedzy i mądrości, dzień ten nazywają ceremonią introspekcji. Wszyscy, poza dziećmi chorymi i starcami, nie spożywają tego dnia żadnych posiłków przez 24 godziny, zaś w nocy w celu oczyszczenia zanurzają się w mroźnej wodzie. Przez dzień i noc poszczą również wyznawcy Utgara, boga barbarzyńców i północy, którzy dzień ten nazywają ciemnieniem. Nad zapomnianymi krainami czuwają nieprawdopodobnie liczne zastępy różnorodnych bóstw. Oddawanie czci czy wiara w więcej niż jedno z nich nie jest niczym niezwykłym. Bardzo często przynależność do jakiejś społeczności sprawia, że bierzesz udział w uroczystościach ku czci jej bogów. Najprościej jest, gdy twoje bóstwo, patron, jest częścią jakiegoś większego panteonu, na przykład gnomiego. Wtedy też możesz oddawać na co dzień cześć Garlowi Złotopołyskliwemu, ale nie przeszkadza ci to, by w święto Księżyca śpiewać pieśni ku czci Gaerdala Żelaznej Dłoni. To wszystko o święcie Księżyca. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy na naszym kanale. Obserwujcie nas na mediach społecznościowych i wspierajcie na Patronite. Dzięki wielkie i do zobaczenia.